Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony KonrAdos, a dzisiaj sobie zagramy na Master Builders i na JasMc. I musimy sobie zbudować samochód. Ogólnie polecam ten tryb. Serwer macie w opisie. Taki wielki zrobimy trochę. Tak. Lubię ten Master Builders, bo tu jest więcej czasu niż na innych serwerach. I właśnie to jest takiego bardziej fajnego. Jakby wam się spodobał ten tryb, no to dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli więcej tego. I czy bym nagrywał z kolegą. Czekajcie. <laughs> Takie trochę dziwne. Chyba ładne autko, co? <laughs> Może być, czy nie?
No. Bagażniczek. I tutaj muszę jeszcze kierownicę zrobić. Może to nie jest najładniejsze, ale z pomysłem. Wyobrażam sobie inaczej to. <laughs> Trochę lag był. Szybki. O kurde, mam tylko 40 sekund. To chyba nie będzie koniec. Raczej nie skończę. Dobra, tylko jeszcze szybki. O kurde, chyba nie zdążę. Jest. Taki sobie autko. No to teraz przechodzimy do głosowania. No, dobre, dobre. Podoba mi się. Takie sobie. Jest ok. A to jest ok.
No, to chyba jakaś ciężarówka, o ile się nie mylę. Jest dobra. No szkoda, że tylko schodu nie zrobił. A ja też zapomniałem. Jest słabe takie. No dla mnie takie trochę sobie, takie. No ale to jest moje zdanie. No i to jest już lepsze takie. Takie bardziej wybudowane. To ja? A no, to ja. <laughs> Nawet takie sobie. <laughs> Też bym to nie wygrałem. 10 punktów mam. Ach, szkoda. Dobra, to jeszcze jednej arenki sobie nagramy. No, robimy sobie tu. Tak trochę średnio się udało to auto. <laughs> Jak wam się spodoba filmik, to dajcie łapkę i suba. I jak dobijecie 3 łapki w górę, to będzie następny filmik z Minecrafta. Czemu nie wchodzą? Dobra, widzę, że już mało graczy gra. No to już się pożegnam. O kurde. No to ja już się pożegnam. Jak wam się spodobał filmik, dajcie suba, lajka i pamiętajcie, jak dobijemy 3 lajki, to zrobimy następny filmik. Dzięki za oglądanie i do widzenia.